Uszanowanie Państwu, dla państwa najtańsza jest rodzina bez dzieci, oświadczył premier i zrobiło się ciekawie, bo nie wiadomo, jakie wnioski rząd wyciągnie z tej głębokiej myśli, czy za przykładem króla Heroda i generała Jaruzelskiego wyśle w teren grupy operacyjne, by rozwiązały problem, czy poprzestanie na wzmożonych sankcjach podatkowych w stosunku do rodzin, które nie zechcą być najtańsze dla państwa. Naczelny rządowy buchalter, minister Wicek Jacek, który często sprawia wrażenie, że przeszedł staż w rodzinie Soprano, dysponuje znaczącym repertuarem finansowych propozycji nie do odrzucenia wobec opornych kontrahentów. Proces dochodzenia do stanu idealnego trochę potrwa, więc nie ma na co czekać. W reżimowych telewizorach już w jesiennej ramówce pojawią się familiady bezdzietnych rodziców opowiadających o sposobach pozbywania się dzieci dla poparcia śmiałej tuskowej inicjatywy. Od razu można kasować szkoły, przedszkola, bo nie ma sensu udawać, że są tanie. Zresztą w tej sprawie toczy się lawinowa akcja wyprzedzająca, szkoły padają jedna po drugiej. W następnym roku szkolnym państwo uzyska z tego tytułu niemałe środki na łatanie dziur w autostradach i w głowach ministrów. Co jeszcze da się zrobić szybko, bez biurokratycznej mitręgi? Nie czekać, aż dziecko osiągnie osiemnaście lat, lecz już w wieku czternastu piętnastu lat wysyłać na zmywak do Wielkiej Brytanii gdziekolwiek się da. Europa czeka na młodą siłę roboczą. Jednocześnie polskie rodziny pozbędą się tego dziecięcego balastu, który obciąża budżet. Smarkacz wysłany wcześniej, poza tym nie ma szansy dowiedzieć się niczego o polskiej historii, literaturze i w porządku, nie będzie tęsknił za nienormalnością, jaką według Tuska jest polskość. Pytanie na serio brzmi, co to znaczy, że rodziny mają być tanie dla państwa? A może to państwo ma być tanie dla wszystkich obywateli? Obywatele utrzymują państwo, panie liberale Tusku, a nie odwrotnie. Odwrotnie było za komuny. Miałem o tym cały monolog, jak państwo do mnie dokładało w szkole, na studiach, w pracy, a jak rzuciłem robotę, przestało mnie tolerować, bo nie lubiło tych, którym nie mogło dołożyć. Wygląda na to, panie Tusku, że z pana liberał jak z koziej dupy trąba. A na wszelki wypadek spytajmy, kto jest najdroższy dla państwa. Czy przypadkiem najdroższym, nieuzasadnionym wydatkiem dla wszystkich rodzin i poszczególnych obywateli nie jest niemądry rząd? Warto włączyć kalkulator i to wszystko przeliczyć, zanim rządząca koalicja przepchnie nową ustawę o emeryturach, która w gruncie rzeczy jest kolejnym skokiem na kasę każdej rodziny. Taka jest prawda.